Yeah. Uh. Wjeżdża piosnka sroga o drugim plutonie, gdzie każdy swój zawodnik i każdy dobry człowiek. Na wstępie dzięki za wszystko, za każdy wyjazd, każdą służbę i za każde karcisko. Będzie mi brakować całej rodzinnej atmosferki przed służbą i po i każdej wspólnej gierki. Po kolei lajtowo spróbuję nawinąć tu o każdym, byście mieli kawałek na wszystkie okazje. Już nie będę przed służbą się zastanawiał, czy Szarpi wziął dobrą tabletkę i czy będzie bez humoru i czy zrobi jakąś aferkę. Niby się skresił z listy przenosin, a co znowu słyszę? Michał się przenosi! Ciekawe czy Pączek wpadnie z Wieniem na kolejny genialny pomysł. Czy odwiedzą dziś świątynię łąk, czy pojadą na służbie na lody? Wienia niestety już nie nagram na kamerę nasobną, a Mucha mi nie opowie co oglądał na kanałach odkrywczo-badawczych Discovery, Discovery. Chociaż badać to on zaraz będzie pampersy od Ady. Koza w Kosowie formę życia pewnie zrobił niedługo z Walaskiem na ławie poleci na zawody. Czajka dzieki za wszystkie wspólne wyjazdy, za atmosferę i marudzenie przy każdym posiłku. Mam nadzieję, że to co gotuje Magda zjadasz bez wysiłku. Kazik ty chuju, tak powiem po raz enty, mam nadzieję, że podpierdalanie pójdzie ci w pięty. A tak na serio dzięki również tobie za wyjazdy i bekę na każdej służbie chłopie. A dodatkowo zaspoileruję, że na tym kanale masz cały kawałek o sobie. Wojtek, oj Wojtek, majonez i na siebie. Ciężko mi cokolwiek o tobie powiedzieć. Czy ja kiedyś z tobą normalnie rozmawiałem? Mam nadzieję, że kod do Enigmy żonie chociaż podałeś. Chyba że również z nią w domu tak rozmawiasz, kiedy pyta cię co na obiad, majonez odpowiadasz. Urbano, dam ci radę serdeczną, weź siekierę i palce w połowie na stopie sobie upierdol. Dadzą ci spokój te łachudry z Plutonu i w klapkach będziesz miał więcej swobody i luzu. Może rozmiar mniejszy butów będziesz mógł kupić. Piątek piątulo, nie zapomnę ci nigdy, jak w Terespolu żeś zasnął w środku kurwa bitwy. Bili, strzelali, a ty żeś na crash side spał, schowany gdzieś na leżąco po cichu jak skrzat. Z Matyjankiem, kiedy spędzaliśmy wspólnie święta, liczyliśmy na granicy koncentrynę i słupki. Dosłownie jak głupki, kiedy jedni dzielili się jajem przy wielkanocnym śniadaniu, my z Jankiem i Rudkiem pełniliśmy służbę na Bobince o poranku.
Bobinka, bobinka.
Damian, oj Damian, ty gałganie, pamiętam jak wyjazd w Terespolu swój pierwszy ze mną miałeś. Dzięki tobie również ten wyjazd był zajebisty. Pamiętam jak truskawki spod Biedronki na służbie wcinaliśmy mniam, mniam. Konopek, konopek, ty czarci chuju, mam nadzieję, że wysoko pchecie w tym oddziale wuju. Pawełku, Pawełku, ty łysy siurze, nie zapomnę ci, że torbę niosłeś tej głupiej kurwie. Ale nie zapomnę również tego, że byłeś zajebisty przed i po służbie. Nie zapomnę ci skarpacza tekstu, ja P D, powiedz mi co robisz z zaoszczędzonym dzięki temu czasem. Mam nadzieję, że nie bawisz się chłopców kutasem. iPhone.
iPhone.
Andrzej, kurwa, ty chory pojebie! Naprawdę myślałeś, że miejsce zostawię dla ciebie? Nawet gdybyś tam usiadł, to Patryk by ci z głowy to wybił. Nabawiłbyś się przy tym depresji i podciął sobie żyły. A tak na serio, Andrzej się rozkręca. Jeszcze wam pokażę, gdzie wasze kurde miejsca. Pamiętaj, żeby z kotami, co przyjdą, jechać do spodu. Jak ciebie cisnęli, takim Boże dopomóż. Chodź do fryzjera i włosy podcinaj, a na pocenie kup antyperspirant.
Jarku, pamiętaj,
żeby nie siadać do picia z Konopkiem i Kazikiem, to największe chlory i tempa ich A jak już usiądziesz, to później odchorujesz.
nie wytrzymasz.
Dzieci, dzieci, czy poznaliście bajkę o Mańku? To ten zły charakter, co przyszedł na Pluton i namieszał w garnku.
Najpierw zabrał kierownicę, a potem referenta. Oj, Maniusz żartuje, dzięki za wszystkie porady od serca.
Ostry, dzięki serdeczne za wszystko, za siedzenie przy wspólnej ławce na Plutonie, gdzie obgadaliśmy wszystko. Dasz wiarę, że batelek na szkoleniu we wrześniu był naszym ostatnim w oddziale.
Pamiętam, że wygraliśmy i byliśmy top jeden i tak już zostanie.
Dzięki za wszystkie baty w Fifie i w pingla, za dzielenie pokoju na każdym wyjeździe, za atmosferę, porady i wszystkie sugestie.
Adamek, mój ryży kolego, życzę ci wszystkiego najlepszego. Pamiętaj, nie jedz fast foodów, a jak już jesz, to co drugiego.
Aby kilogramy nie wróciły ze zdwojoną siłą, bo nasz dowódca Krzychu może tego nie udźwignąć.
O właśnie, o proszę, na końcu dowódca, jeden jedyny, jakiego drugi Pluton nie szukał.
Czasem się zastanawiałem, czy ten Pluton na Krzycha zasługuje. On jeden walczy o czyjeś wolne jak nikt. Czasem musiał iść na batalię z innymi jak dzik. Było już kilku, nie każdy się nadawał. Choć paru już odeszło, to jeden dostał awans. I tego ci życzę, Krzychu, od serca, byś został dowódcą kompanii minimum, nie mieszał betonu i nigdy się nie zmieniał.
Dzięki za wszystko, panowie, i do zobaczenia. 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 Panowie, i do zobaczenia.